W Tarnowie rozpoczęły się Dni Miasta. Od godziny 10 na ulicy Wałowej można spotkać wystawców, którzy prezentują rękodzieła wszelkiego rodzaju niepowtarzalnych wyrobów i regionalnych produktów kulinarnych.
Mamy rękodzieło. Hafty ma koleżanka piękne, a ja mam szydełko i druty. Mamy przytulanki, motylki, obrazki haftowane, obrusiki, bieżniki, co tylko bluzeczki dla panienek, torebeczki dla panienek. No, dla dorosłych i dla dzieci. Nawet jest na prezent, proszę, dla facetów. Jest na prezent, na naleweczkę. <laughs>
Jarmark potrwa przez 2 dni. W Gminnym Ośrodku Kultury uczniowie szkółki muzycznej podczas koncertu zaprezentowali swoje umiejętności. Uczniowie mogli popisać się przed swoimi rodzinami, śpiewając i grając na różnych instrumentach, wykonując przeboje muzyki rozrywkowej i poważnej.
Prowadzę kółko muzyczne już od 3 lat. Uczniowie pochodzą ze Śmigna i z okolicznych miejscowości, jak z Pawęzowa, z Jastrząbki, z Brnia, z Kobierzyna. Najmłodsi uczniowie są 7-letni chłopcy, a najstarsi już są uczniami gimnazjum.
Chodzę tutaj 2 lata i uczę się pod okiem pana Zbigniewa. Bardzo lubię to, ponieważ sprawia mi to radość. To jest taki rodzaj wolnego spędzania czasu.
Ja również chodzę tu od 2 lat, no i się uczę pod okiem pana Zbigniewa, tylko ja chodzę na gitarę i uczę się grać na gitarze.
Edukację rozpoczynamy od ćwiczeń ze szkoły na fortepian, a następnie przechodzimy do coraz trudniejszych piosenek i innych utworów. Repertuar, w którym się opieramy, to są to melodie ludowe, popularne, jak również współczesne przeboje. 2 razy w roku organizujemy tego typu występy, bo wiem, że sprzyjają one mobilizacji do ćwiczenia na swoich instrumentach. Uczę gry na keyboardzie, na gitarze, akordeonie.
Na zajęcia uczęszcza 17 uczniów z całej gminy. Od dziś został uruchomiony basen letni na Górze Świętego Marcina w Tarnowie. Basen będzie czynny od 10 do 19. Od 26 czerwca każdy wtorek na pływalni na Górze Świętego Marcina będzie kosztował zaledwie złotówkę. Zniżka obowiązywać będzie wszystkich uczniów, którzy przy zakupie biletu okażą ważną legitymację szkolną.
Akademia Piłkarska English Football z Zakliczyna zaprasza na English Football Camp 2017. Od 11 do 15 lipca na obiektach sportowych na Kamieńcu w Zakliczynie trenerzy z jednej z najlepszych akademii piłkarskich na świecie poprowadzą treningi dla dzieci w wieku od 5 do 16 lat. Oprócz treningów uczestnicy wezmą udział w warsztatach z języka angielskiego.
Od półtorej roku prowadzę zajęcia w Zakliczynie dla dzieci w wieku od 4 do 12 roku życia. Obecnie w Akademii, w zajęciach Akademii uczestniczy około 60-70 dzieciaków. Głównym projektem Akademii było zorganizowanie zajęć piłkarskich dla dzieciaków z gminy Zakliczyn, a dodatkowym tutaj atutem naszej szkółki jest to, że oprócz zajęć treningowych dzieciaki biorą udział również w zajęciach z języka angielskiego. Jednym z głównych projektów Akademii jest English Football Camp, który będzie organizowany w wakacje, w lipcu. Jest to jedno z największych wydarzeń sportowych, myślę, tutaj w regionie, ponieważ do Zakliczyna przyjadą trenerzy jednej z najlepszych akademii piłkarskich na świecie oraz trenerzy szkółki Team Spirit Sports Coaching. Trenerzy będą prowadzić zajęcia, pięciodniowe zajęcia treningowe dla dzieciaków w trzech grupach treningowych. Obecnie zapisanych na kurs mam około 40 dzieciaków. Głównym trenerem, który przyjeżdża, jest Ricky Fernandez. Jest to trener z wieloletnim doświadczeniem. Obecnie prowadzi zajęcia w jednej z najlepszych akademii w Anglii, w klubie Southampton FC. Również jako młody zawodnik był zawodnikiem Chelsea Londyn, tak więc to też tutaj dodaje dodatkowego smaczku i na pewno dzieciaki będą zadowolone. Każdego dnia dzieciaki biorą udział w dwóch sesjach treningowych, do tego warsztaty z angielskiego i na koniec, na zakończenie dnia już tak bardziej na spokojnie to są gry i zabawy z trenerami z Anglii.
Są jeszcze wolne miejsca na obóz piłkarski. Szczegółowe informacje o obozie i zapisach dostępne są na stronie Akademii na Facebooku.